Trzeba mieć, żeby zrobić makaron? Rośnie makaron, się go zrywa.
Kawiarnia Leniwiec w sierpniu organizuje różne atrakcje dla dzieci. My uczestniczyliśmy w warsztatach robienia włoskiego makaronu tagliatelle. Czego dzisiaj dzieci się dowiedzą podczas warsztatów?
Przede wszystkim przeniesiemy się do słonecznej Italii, trochę się słońca przyda, bo dzisiaj pada. I będziemy robić makaron, prawdziwe włoskie tagliatelle. Większość dzieci na naszych warsztatach odpowiada, że makaron wziął się ze sklepu, a dzisiaj zobaczą, że można to zrobić samemu i to wcale nie jest trudne. A na koniec, na obiad dzieci ten makaron zjedzą, także zupełnie inaczej smakuje taki obiad, jak się samemu przygotowało.
Mimo że makaron gotuje się szybciej niż ziemniaki, to jego przygotowanie zajmuje więcej czasu. Dzieci z zaciekawieniem przyglądały się temu, jak należy taki makaron wykonać. Na początku zważyły odpowiednią ilość ciasta.
Troszkę za słabo.
Też się z krzesła spada.
Teraz za dużo.
O! Dobra, i dorzuć tam.
Teraz będzie za dużo chyba.
Poczekaj, nie zgniataj, na razie zobaczymy tylko, czy dobrze waży.
Następnie, korzystając z maszynki do makaronu, przewijały przez nią ciasto aż 6 razy.
A wiecie, jakie to będzie? Ktoś by potem Marcie musiał pomóc, bo Marta zrobi bardzo długi taki dywanik z tego ciasta. Super! To po trójce co jest?
Czwórka.
To ile nam jeszcze zostało?
Dwa.
4, 5 i 6, tak? Czyli 3. No, jedziemy.
Efekt końcowy zadowolił wszystkie dzieci, bo z dużego płata makaronu ukazały się cienkie tasiemki.
Co ci wyszło? Co ty wyczarowałaś? Co wyczarowała Marta? Co? Ale zobaczcie, jest inny. Jaki jest makaron ze sklepu? Kto mi powie?
Jaki jest ten makaron w dotyku taki zrobiony własnoręcznie?
Miękki.
Czyli lepszy niż ze sklepu?
Tak.
A łatwe jest zrobienie takiego makaronu?
Zależy jakiego.
Jak dotkniecie, taki kupiony makaron.
Twardy.
A ten jaki jest? Bo jest świeży.
Zrobienie takiego makaronu jest trudne czy łatwe?
Zależy, znaczy zależy dla kogo, moim zdaniem jest łatwe.
Ja taki
Bardzo łatwe.
Sama byś umiała w domu zrobić taki makaron po tych
miękki to jest.
Myślę, że tak, gdybym miała taką maszynę, to jak najbardziej.
zajęciach?
Bym robiła codziennie może nawet.
Kręcimy, no, kręć. Kuba, odbieraj, bo mi tutaj już rąk brakuje. Podaję Marcie. Dziękuję Ci ślicznie.
Jakie warsztaty w kolejnych dniach?
Teraz mamy warsztat artystyczny. W piątek będziemy robić bułeczki takie angielskie, czyli też kulinarne, oprócz tego artystyczne, girlandy, będziemy tworzyć mapę, będziemy tworzyć cuda z włóczki, także u nas się dzieje, bo w tym momencie mamy dzieci, które uczestniczą tutaj u nas w wakacjach. Oprócz tego do 18 lipca mamy jeszcze jeden turnus wakacji, na który tutaj naszych mieszkańców Winograd serdecznie zapraszamy. Prosimy o telefon, mamy na pewno promocyjne ceny od 18 sierpnia na turnus, także też będzie się dużo działo. Możliwe, że powtórzymy makaron, bo to zawsze dzieci cieszy.
Taka umiejętność z pewnością może się im kiedyś przydać, bo jak wiadomo, makaron jest podstawą wielu włoskich potraw.
Zobaczcie, co wyszło.
O matko.